Dobrze, a więc witam Państwa po dłuższej przerwie. Przez całą zimę docieramy do Państwa komunikaty dotyczące sytuacji naszego klubu. Dziś kilka kwestii wyklarujemy, ale mówić będziemy też oczywiście o inauguracyjnym meczu z Arką Gdynia, który już w sobotę. Są z nami pani prezes Izabela Łukomska-Różalska oraz trener Maciej Borowski. Najpierw oczywiście o zabranie głosu poproszę panią prezes.
Dzień dobry, witam Państwa. Spotykamy się po zimie, chociaż słyszałam, że zima do nas jeszcze wróci. No i cóż, no, przez tą zimę dużo, dużo się działo. Jak Państwo wiecie, pożegnaliśmy się z większością zawodników z jesieni. No ale takie wystawienie jakby na ciężką próbę w Warcie to nie pierwszy raz się zdarza w jej stuletniej historii. Cały czas mamy dziurę w budżecie, ale to myślę, że też jeżeli chodzi o poznański sport, żadna nowość. Większość klubów w Poznaniu boryka się z problemami finansowymi. Postulowałam oczywiście w tej sprawie, jak Państwo pewnie słyszeli, w sprawie dofinansowania sekcji piłki nożnej, jak i poprawy mocy, jakby poprawy infrastruktury na Warcie u Pana Prezydenta Poznania, dwukrotnie podczas Komisji Sportu. Przedstawiałam sytuację Warty Poznań radnym miasta Poznania. W skrócie mogę powiedzieć, że Bydgoska Zawisza otrzymuje z miasta niemal 20 razy więcej pieniędzy niż sekcja piłki nożnej w Warcie, GKS Katowice 18 razy więcej, a nasz sobotni rywal Arka Gdynia 14 razy więcej. Mimo tego tych braków finansowych, jak i w finansach, jak i w infrastrukturze, startujemy w sezonie. Nie wiemy czy jeszcze czy go skończymy. Także Warta dalej płynie, choć no, z logicznego punktu widzenia wydaje się to, może się to wydawać niemożliwe. Oczywiście nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie firm zrzeszonych w Klubie Biznesu Warty Poznań oraz sponsora strategicznego firmy Family House, która wciąż wspiera piłkarską Wartę, ale w mniejszym stopniu niż to miało miejsce w zeszłym roku. Pragnę więc podziękować naszym partnerom biznesowym, siłowni Chaos, w której trenują obecnie zawodnicy pierwszej drużyny, oraz firmom zrzeszonym w Klubie Biznesu. I tutaj wymienię te wszystkie firmy, które były lub też dołączyły do nas niedawno. Jest to firma Amigo, Butrans, Centrum Szkoleniowe Awans, BHU Wigor, Lambit, Tomasz Ratajczak, Trąbala.com, Agencja Ekspansa, NFG Jędrzej Bobel, Irmal, Szwak Dopierała Spółka z o.o., Dealer Olszowiec Spółka s.o., Team Sport Robert Jurga, GSM Baranowo, Reflex Polska, Biuro Rachunkowe Magda Jeske, Phoenix Group Polska, Solo Przedsiębiorstwo Handlowe, Piotr Cieślik, Perfect Model, Gastroplan, Tetram i HelpMed. Oczywiście cały czas szukamy dalej sponsorów, firm do klubu biznesu. Platforma klubu biznesu cały czas się rozwija, firm przybywa, dlatego zachęcamy cały czas wszystkie firmy zainteresowane promocją swojej marki do kontaktu z klubem. Wszystkie informacje na temat właśnie przystąpienia do klubu biznesu można znaleźć na naszej stronie, a firmy zainteresowane przystąpieniem czy to byciem sponsorem, czy też do klubu biznesu powinny się kontaktować z Maciejem Konwickim lub z Hubertem. I przypomnę, że pakiety dla firm w klubie biznesu zaczynają się już od 150 zł miesięcznie. Zdołaliśmy skompletować kadrę, która ma pozwolić Warcie na pozostanie w pierwszej lidze. To jest nasz oczywiście główny cel na wiosnę. Sporą część tej kadry stanowią zawodnicy wypożyczeni, jest ich 9. Średnie pensje będą mniejsze około 4 razy niż jesienią. Nadal brakuje nam finansów na dopięcie budżetu, takiego budżetu właściwie minimum, właściwie poniżej minimum, bo już zeszliśmy poniżej minimum. Także czekamy na sponsorów, czekamy na wsparcie miasta. Pytanie, czy miasto będzie jak dalej zwykle niewzruszone w pomocy dla Warty Poznań, czy coś się pod tym kątem zmieni. To będzie oczywiście trudna wiosna, pewnie pełna nerwów, ale mam nadzieję, że dzięki temu, że aż 10 meczów gramy u nas tutaj w Poznaniu, że nasze boisko nam przyniesie szczęście i będą też emocje pozytywne. Także przypomnę może tak w skrócie dla tych Państwa, którzy tak tego nie śledzili. Mamy 9 zawodników, którzy grali u nas jesienią i pozostali w klubie i są to Adrian Lis, Łukasz Radliński, Maciej Wichtowski, Adrian Bartkowiak, Tomasz Magdziarz, Alan Gamayama, Mateusz Pogonowski, Marcin Trojanowski i Krzysztof Bartoszak. Mamy też właśnie zawodników 9 wypożyczonych i są to Adam Gajda, Przemysław Kanarek, Michał Kołodziejski, Cezary Michalak, Hubert Kotus, Leszek Nowosielski, Robert Ziętarski, Michał Jakubowski, Igor Jurga. Dwóch juniorów weszło do składu. Są to Wojciech Onsorge i Gracjan Konieczny.
Oraz mamy 5 zawodników, którzy dołączyli do nas na zasadzie transferu definitywnego. Są to Wojciech Wilczyński, Paweł Czoska, Paweł Giel, UK i Marcin Klak. Pieczę nad zespołem sprawować będzie Maciej Borowski, który otrzymał warunkowe uprawnienia do prowadzenia zespołu w pierwszej lidze. Jego asystentem będzie Mikołaj Tarczyński. Liczę, że ten młody duet, tak, bo Maciej jest chyba najmłodszym w tej chwili trenerem w lidze, no spełni pokładane w nim nadzieje, aczkolwiek wiem, że jest to duże wyzwanie dla Macieja. Mam nadzieję, że podoła temu zadaniu. No i właśnie, że jego przygoda z trenerką dobrze się rozpocznie. No i na koniec, zanim oddam głos Maciejowi, jasny taki komunikat. Na chwilę obecną nie doczekałam się żadnej odpowiedzi, żadnej informacji od władz miasta Poznania, pana prezydenta w sprawie jakiejkolwiek formy wsparcia dla klubu. Także wciąż oczekuję na odpowiedź. Wiem, że są osoby, które uważają, że miasto nie powinno pomagać finansowo, dofinansowywać sportu zawodowego, no ale to pozostaje wtedy pytanie, z czego kluby sportowe mają się utrzymać, gdy brak sponsorów, brak pomocy z miasta. Pytanie, czy sport ma być, czy go ma nie być zawodowy, bo wszystko na to wskazuje, że jeżeli będziemy szli tym torem, co teraz, no to Poznań się stanie taką pustynią, tak, jeżeli chodzi o sport. I zawodowego sportu już w ogóle nie będzie, być może będzie jakiś amatorski na uczelniach. No tak, moje wrażenie jest takie, że sport po prostu umiera w Poznaniu, może nie tylko w Poznaniu. Wiem też, że liczba osób właśnie w mediach, jeżeli chodzi o, które się zajmują sportem, też się zmniejsza, także nie nastraja to optymistycznie na przyszłość. Z mojej strony to wszystko. Oddaję głos Maciejowi.
Witam wszystkich serdecznie. Od początku stycznia w zasadzie wspólnie z Mikołajem Tarczyńskim prowadzimy zespół Warty. Także cały ten cykl przygotowań jest jakby naszym dziełem, ale jest on poparty współpracą jeszcze z trenerem Owczarkiem, którym to w zasadzie ja i jeszcze Waldemar Przysiuta, który również był członkiem sztabu szkoleniowego, przygotowaliśmy ten plan. No i wspólnie teraz z Mikołajem po prostu go realizowaliśmy. Nasze przygotowania były dość utrudnione z tego względu, iż nie mieliśmy komfortu pracy z kadrą od samego początku, tylko pewni zawodnicy docierali do nas w trakcie okresu przygotowawczego, było to związane z problemami organizacyjnymi. Niemniej jednak cieszymy się, że Udało się skompletować, myślę, że zespół, który jest w stanie powalczyć nie tylko o utrzymanie, ale sprawić kilka niespodzianek, bo stanowi przede wszystkim grupę młodych piłkarzy, którzy sukces mają dopiero osiągnąć w piłce nożnej, ale mają już jakieś doświadczenie w grze czy w treningach z zespołami seniorów, bo są to chłopcy wypożyczeni przede wszystkim z zespołów z Ekstraklasy. Rozegraliśmy 10 meczów kontrolnych. W trakcie tych meczów staraliśmy się skupić przede wszystkim na tym, aby Warta traciła mniej bramek aniżeli jesienią, bo te straty jesienią były zdecydowanie za duże i głównie w tej kwestii, jeżeli chodzi o rozwiązania taktyczne, się tutaj skupiliśmy. Myślę, że trzeba być umiarkowanym optymistą i te gry kontrolne pokazują, że tych bramek faktycznie traciliśmy zdecydowanie mniej. No i napawa to nas nadzieją, iż w meczach ligowych będziemy tak konsekwentni jak w grach sparingowych. Na co stać Wartę w rundzie wiosennej ciężko w tej chwili powiedzieć, to pokażą tak naprawdę mecze mistrzowskie, jak ci chłopcy poradzą sobie z presją, jak wejdziemy w sezon, jak będzie wyglądała rywalizacja z zespołami z tej samej klasy rozgrywkowej, ponieważ te ostatnie mecze graliśmy z zespołami z niższych klas, natomiast potrafiliśmy również przeciwstawić się Górnikowi Zabrze czy Lechowi Poznań, więc w tym względzie myślę, że jest to optymistyczne.